Bardzo serdecznie witam wszystkich. Witam wszystkich, szczególnie harcerki i harcerzy. Nazywam się Marek Wierzbicki, jestem pracownikiem Instytutu Pamięci Narodowej, Delegatura w Radomiu, oddział w Lublinie i jestem też pracownikiem Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego na Wydziale Nauk Społecznych. Znajdujemy się w ośrodku edukacyjnym Przystanek Historia Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej oraz Instytutu Pamięci Narodowej w Puszczy Kozienickiej, niedaleko Augustów, w miejscu szczególnym. Jest to miejsce, w którym poznajemy historię, dzieje walk, przede wszystkim partyzanckich, o niepodległość, wolność Polski w ciągu ostatnich, mniej więcej ostatnich stu lat. Chciałbym tytułem takiego wstępu, bo mam nadzieję, że będę mógł kilka razy opowiadać Państwu o, o tych sprawach. Chciałbym dzisiaj kilka słów powiedzieć takiego wstępu, aby można było łatwiej zrozumieć, dlaczego akurat te tereny są tak bardzo związane z walką o niepodległość Polski, dlaczego akurat w tym miejscu jest przystanek Historia, który dokumentuje, upamiętnia i propaguje pamięć o, o tych, którzy walczyli za wolność Polaków, za wolność Polski, przede wszystkim w wieku dwudziestym. Otóż, proszę Państwa, pamiętajmy o tym, że to miejsce znajduje się w bardzo historycznym otoczeniu. Mamy niedaleko Kozienice, miasto królewskie już z kilkusetletnią tradycją. W czasie pierwszej wojny światowej znajdował się szpital Legionów Polskich, zwanych potocznie Legionami Piłsudskiego, i ośrodek rekrutacyjny, szkoleniowy. Mamy tu niedaleko wieś Anielin i Laski, gdzie pierwszą swoją bitwę toczył pierwszy pułk piechoty Legionów, potem mianowany na pierwszą brygadę Legionów Polskich w tysiąc dziewięćset czternastym roku pod dowództwem Józefa Piłsudskiego, późniejszego pierwszego marszałka Polski i twórcy niepodległego państwa polskiego. Mamy wreszcie miasto Zwoleń, słynne z patriotycznych tradycji, walk i różnego rodzaju y, dramatycznych wydarzeń, jak bombardowanie niemieckie z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, czy również czy również pacyfikację, egzekucje publiczne, a wreszcie bitwę, która miała miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, piętnastego czerwca, między partyzantami polskiego podziemia niepodległościowego, dowództwem porucznika Franciszka Jaskulskiego Zagończyka oraz wojskami sowieckimi. Mamy wreszcie Pionki, miasto nie najmłodsze w tym regionie, a bardzo szczególne, bo tutaj dzięki decyzji polskich władz państwowych od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku budowano Państwową Wytwórnię Prochu, największy zakład produkujący proch i materiały wybuchowe w Polsce, jeden z największych w Europie. Miasto, które było budowane przez legionistów marszałka Józefa Piłsudskiego. Dyrektorem naczelnym Państwowej Wytwórni Prochu był przecież jeden z żołnierzy pierwszej Brygady Legionów, major w cywilu, doktor inżynier Jan Prot. Tu wreszcie w Pionkach wyrosło całe pokolenie przed wojną jeszcze młodych, młodych mieszkańców Pionek, przede wszystkim harcerzy, którzy w czasie drugiej wojny światowej zasilali szeregi partyzantki, konspiracji niepodległościowej. W wojnie również prowadzili tę walkę. Wielu z nich przypłaciło to życiem. Teraz drugie pytanie, no dlaczego akurat ten region tak obfitował w walki, przede wszystkim partyzanckie? Otóż yy, przede wszystkim był to obszar leśny. Puszcza Kozienicka, mimo że już nie jest tą dawną Puszczą Radomską sprzed czterystu czy pięciuset lat, nadal jednak zajmuje dość spory obszar, mniej więcej od Radomki, a nawet może od Pilicy na północy, aż do, aż do y, obszarów na południe od miasta Zwoleń. A więc jest to bardzo, bardzo duży obszar. Przed drugą wojną światową ten obszar był bardzo, bardzo słabo rozwinięty gospodarczo. Przede wszystkim był to obszar rolniczy, to rolnictwo było biedne, ponieważ do dzisiaj gleby, jakie tutaj mamy, są słabe. I w związku z tym dopiero powołanie Państwowej Wytwórni Prochu w Pionkach co nieco zwiększyło możliwości zarobkowania ludności tego, tego małego regionu. Natomiast większość to byli biedni chłopi gospodarujący na, na ubogich gospodarstwach, przede wszystkim produkujący żyto, ziemniaki, bardzo rzadko pszenicę czy buraki cukrowe. A więc, proszę Państwa, obszar biedny, ale bardzo, bardzo dogodny dla walki partyzanckiej. Dlaczego? Po pierwsze, duży kompleks leśny.
Po drugie, bardzo duża liczba małych osiedli wiejskich, takich niedużych, często mówimy na nie przysiółki, po kilka chałup na przykład, gdzieś tam w lesie czy przy lesie. To bardzo ułatwiało potem walkę partyzantom, którzy chcieli mieć takie miejsca, gdzie mogliby spędzać czasami najzimniejsze noce, najbardziej deszczowe dni. Dlaczego? Dlatego, że Puszcza Kozienicka w tamtych czasach posiadała bardzo niekorzystny klimat dla walki partyzanckiej. Było bardzo dużo dni śnieżnych i mroźnych w ciągu roku oraz bardzo dużo dni deszczowych i wilgotnych. Więc wyobraźcie sobie Państwo, jak trudno było przebywać w lesie bez przerwy, nawet mieszkając w jakiejś ziemiance. Ja powiem Państwu, że kiedy zaczynałem moją pracę historyka, to wówczas, proszę Państwa, moją pierwszą książką właśnie była książka pod tytułem Pierwsza kadrowa Inspektoratu Radomskiego Armii Krajowej o jednym z oddziałów partyzanckich, który walczył na tym terenie. Jego dowódcą przez kilka miesięcy i takim najsławniejszym partyzantem na tym terenie stał się porucznik Ignacy Pisarski, pseudonim Maria z Pionek, mieszkaniec Pionek. I właśnie w tej książce opisuję te, te różne, powiedzmy, aspekty, wydarzenia związane z walką partyzancką. A więc duży kompleks leśny to czynnik sprzyjający, po drugie, po drugie duża liczba osiedli leśnych, bardzo słabo rozwinięta sieć dróg. Było potem ciężko nawet przyjechać tutaj samochodami gdzieś w środek puszczy, bo zwłaszcza wiosną czy, czy jesienią te drogi były właściwie nieprzejezdne. I proszę Państwa, wreszcie najważniejszy czynnik. Patriotycznie nastrojona ludność. Już w siedemnastym wieku, w czasie potopu szwedzkiego, mieszkańcy Puszczy Kozienickiej prowadzili walkę przeciwko okupantowi szwedzkiemu. Powstawały pierwsze oddziały partyzanckie, tak zwane partie. Partie szlacheckie, czyli oddziały szlacheckie i partie chłopskie. One nawet pod Kozienicami w końcowym okresie potopu pokonały duży oddział szwedzki, wybijając ten oddział do nogi. Potem mieszkańcy tego regionu walczyli w czasie powstań narodowych, insurekcji kościuszkowskiej, w czasie powstania zwłaszcza styczniowego, które miało charakter walki partyzanckiej. A więc były bardzo silne tradycje walki o niepodległość Polski. To się, to się bardzo liczyło, ponieważ, proszę Państwa, to tak jak w dzisiejszych czasach obecnie zmagamy się z epidemią, to jest kryzys społeczny, tak? Czyli taki szczególnie trudny czas dla całego społeczeństwa, dla nas wszystkich. Musimy się razem trzymać, razem jednoczyć, współdziałać, ufać sobie nawzajem i oczywiście yy, słuchać poleceń władz, żeby nasza walka z tym, z tym wirusem miała charakter skoordynowany i skuteczny przez to. Tak samo było w czasie wojny. Ludzie musieli sobie nawzajem ufać, musieli mieć silne więzy przyjacielskie, rodzinne, międzyludzkie, narodowe, religijne, bo dopiero wtedy mogli sobie nawzajem zaufać, ponieważ człowiek, który podejmował walkę przeciwko okupantowi niemieckiemu czy po wojnie sowieckiemu, ryzykował życiem własnym, ale również życiem własnej rodziny. Dlatego ten czynnik jest bardzo, bardzo ważny. I rzeczywiście to poczucie wzajemnego zaufania, silne więzy społeczne, bardzo mocne tradycje patriotyczne mieszkańców umożliwiały walkę partyzancką. Proszę Państwa, w następnym odcinku opowiem Państwu więcej na temat początków drugiej wojny światowej na tym terenie, na temat kampanii wrześniowej i kształtowania się polskiej konspiracji niepodległościowej, przede wszystkim Armii Krajowej i batalionów chłopskich na tym terenie. Z nich bowiem wyrosły najważniejsze oddziały partyzanckie walczące na tym terenie. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem.